Cześć, ja was witam na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. No co, kolejny odcineczek. Ale patrzcie, patrzcie, jest nowy sezon. New season. W poprzednim sezonie doszliśmy do pięćdziesiątego szóstego. Tutaj możemy dojść do tego. Planuję sobie kupić karnet zadymiarski, ale jeszcze nie wiem. Także otworzymy sobie pierwszą skrzynkę. No, nic nie będzie. Ale może uzbiera nam się dzisiaj. No, nowiutkie mis misje, misja. Możemy dostać tyle, ale piętnaście bitew trzeba wygrać. No to może wygramy, no. Zadanie specjalne jest. No może w tym meczu go nie zrobimy. Ale Poco na przykład. Możemy sobie wziąć, weźmiemy Poco, Poco. Możemy ulepszyć. A w ogóle w sklepie widziałem... To jest sklep. Szybką kulę. Może się kupić? Stracę wszystko. A, niech będzie co będzie. Dobra. Nie będę testował na razie.
Bullet storm!
Kula. Nie wiem, wybiorę sobie na razie już przeładowywanie. Ale nie na tym rzecz polega, bo musimy grać Pokoskiem. Dobra, przyciszę trochę tę grę.
Give me a beat!
I biegniemy. Aha, knockout. Dobra, no dobrze. Gramy, gramy. Uleczę, uleczę cię. Dobra, no wygraliśmy, no. Pierwszy knockout będzie za nami, powinniśmy to wygrać. No jak nie ugramy tego, to ja nie wiem, co zrobię. Przecież to taki prosty mecz. Ła, dobra, dostałem. No to wygraliśmy knockout, no, no, no to, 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 to można chcieć więcej, no po prostu, no, no bardziej się to nie da, no. Aha. No to tysiąc jest bardzo opłacalne, chociaż ja za kilka, jak wykonałem dwa wyzwania po pięćset, to się, się bardziej opłacało. Może dojdą nowe misje, zobaczę. Później, później, później. O, biegną, biegną. Biegną. No ale było blisko. Bo w nokaucie to się nie odradzamy, co wy myślicie? Jestem po drugiej stronie, może ich zajdę od tyłu lepiej. Gdzie oni są, gdzie oni są? O, wygrałem, aha, wygrałem za nich knockout, dobra. No to super, ziomki, ja za was tu ugrywam, a wy co? Te... No, przejdźcie koło tego kaktusa. Dobra, oni tu pewnie zginą. A tu nasz uratuje nasz zespół.
Dobra, dobra. Dobra, biegniemy. Najpierw szczeka, ale nie wiem. Nieważne, on się schował pewnie tu. Nie? Gdzie on jest? No kurde, no i sądziłem, że on tak męczy? No on się wygląda pewnie. Dobra, poczekam. Nie wygraliśmy, no. Ech, nie zabiłem go, co prawda, ale wygraliśmy, no to się liczy, no. O, ma kolejny przedmiot? Skrzyneczkę. No, nic nie wypadło, no to nudne będzie chyba. No to żebym miał mega skrzynkę, jakbym albo rewolwerowca Colta. Nie wiem, czy to się różni, ja tam skiny to nie za bardzo. Dobra, skończymy mecze tym Poco, te nokauty trochę sobie wbijemy. Ja myślę, no, bo trochę będzie słabiutko, jak nie wbijemy. Chociaż to do końca sezonu to na pewno wbijemy. Ale może nie na odcinku. Dobra, no wygraliśmy pierwszy nokaucik. Ale w ogóle... A może będę dynamiczny. Co wy o tym myślicie? Biegniemy, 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 biegniemy. Chodźcie, chodźcie. Rush, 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 rush. Ło. Rush, rush, rush. Rush. Rush, Russian, Russian, rush, rush, rush. Biegniemy, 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 biegniemy. Szybciej, szybciej, szybciej.
Poco goes loco.
Padł wariat. Dobra, ja go zabiłem nawet, nie? Dobra, rozegramy jeszcze te dwie bitwy tym pokazem. W ogóle mało teraz musimy zdobywać. Ale słuchajcie, tak patrząc, nie jest potrzebny na to. Nie wiem, ile będzie potrzebne, ale chyba zos... zobaczę, czy otworzę tego mega boxa dzisiaj, to bym musiał Penny wykonać te osiem bitew, ale to bardzo długo zajmie.
Dobra, biegnij szybko, szybko. W ogóle Poco jest szybki, nie? O, o nie, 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 no zginąłem. Nie, błagam, nie zgincie. Dobrze, nie, nie zgin. No nie, no sama została na trzech. O. Dobra, kogo my tam obserwujemy? Biegnij, nie wiem, jakąś nazwę ma dziwną w ogóle. No, no będzie się bawić tylko tak na czas, no ale oni tak wygrają, bo ich jest trzech, no nie? Aha, no i... What the... Co? Czemu ona zniknęła nagle? Lol, X D. W ogóle to nie wiem, czekajcie chwilę. Dobra, mamy dalej nokaucik, już jest nowa rundka. I pamiętacie, jak jeden przegraliśmy. O nie! Dobra, nie, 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 nie. Dobra, chyba zastosuję moją taktykę od tyłu. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Gdzie jestem? No chodź tu, no Broczek. Come on, Brock. No nie, no i, no i przegraliśmy ten knockout. Bez sensu totalnie, nie? O, kolejna? Tak. Gemiki, no proszę. Dobra, może nam coś dropnie, może nie, może ten odcinek... Ja chcę, żeby ten odcinek był ciekawy, więc wykonamy dużo wyzwań. Bo nie, w sumie to Poco jeszcze raz, tylko... Nie knockout, bo do knockoutu akurat dzisiaj nie mam szczęścia. Ale to może sobie w parze zagram, bo to jest do tego wyzwanie, więc on tylko trafił na jakiegoś dobrego typka. Już osiem minut nagrania, a my wciąż nie osiągnęliśmy żadnego porządnego celu. O, zagramy z Danielem. Daniel. No to jak tam, Daniel? Życie mija. Jakby to się dało mówić. To by był sztos, nie? Dobra, wyjaśniamy tego typa. Kupujemy sobie wszystkie power cuby stąd. Dawaj power cube'ki. Dobra, uleczam się, bo ty masz pełne H P, więc to by się nie przydało. O, widzę.
Już masz mało H P. Okej, jeden starczy, biegniemy. No, oni chyba nie mają szans z nami, bo my dużo typów wyjaśniliśmy. Aczkolwiek... Aczkolwiek, no nie wiem. Dobra, gdzie ty żeś uciekł? Dobra, ja chcę go. Dobra, zabiłem go, jeszcze kostkę mocy zebrałem. No tam parę cuba, no. Mówię szybko, bo już się przejęzyczam. Przeję... Prze... Nieważne, przejęzyczam się. Poko nie śpiewaj, idziemy na walkę, jasne? Obrócę cię, dobra. Nie śpiewaj, pokos. Dobra, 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 dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Aha, dobra, wziąłem jeszcze raz to, bo w sumie musimy tu jakieś wyzwanie wykonać, tylko nie wiem jakie, nie zdążyłem przeczytać. Dobra, ja to normalnie wymiatam z tymi typkami, nie? Kurde, ale żeśmy wjechali normalnie. Nie dość, że z każdej skrzynki żeśmy zebrali, to jeszcze wyjaśniliśmy typków. A, tu się chowacie. A czemu się chowacie? Aha, no i Surge. Nie ten, co wyjaśniłem go na początku? Chyba ten. A Rico! Aha, wziął pod celownik. Ile, aha. Ile on ma H P? Dobra, mi się to załatwił ją Jessie, bo to on. Uuu, wykonaliśmy wyzwanko. Powinniśmy dostać za to przynajmniej z dwie. No, a reszta monetek może być. Mam bardzo mało monet. Okej, wielka chwila. Otwieramy jednego. Nic. Otwieramy drugiego. Też nic. Z moich boksów jak nic już nie wypadnie, to już w ogóle nic nie wypadnie później. No do czegoś.
Easy.
Brokiem wykonałem.
It's go time.
A przy okazji sprawdzę, jakie to wyzwanie jest. A, trzy bitwy. To jeszcze jedną wygramy i myślę, że będzie spoczko.
Gotta get that loot. It's been lovely.
No w ogóle to przepraszam, że filmów nie było tak długo już. Pojawią się pojawiać nowe, nowiuśkie.
Barley, ty się ruszasz w ogóle? No cholera, Barley, ty mi nie pokazuj tych minek słodkich, tylko Bigo.
Don't do that.
Rosa. Come on, no. Hona bitka. O kurde, no te pociski od niego to felerne są. Gdzie ona jest? Aha, to tak się na mnie czai. Dobra.
Too much.
Hmm? Czy oni się sami zabili? Dobra, prosty mecz oraz żałosny.
It's time to level up.
Dobra, dostajemy sto czterdzieści dwa i możemy kolejną? Tak. Dobra, nic nie będzie. Jak z tego megaboxa nic nie wypadnie, to... Nie wiem. Aha, bo jest nowa postać. To może ją przetestuję. Tylko ona jest mityczna. Tabela.
Oh, did you burn yourself?
Aha, to jest Bank Star, tak? Star Bank teraz. Był Star Park, to teraz jest Star Bank. Tu jest Star Park. Star Park.
Come on, let's go, gang.
Mm. Czy ja wiem, czy to takie efektywne ona te strzały ma? A ult jaki?
Turning up the heat.
Co to coś pokazuje, nie? No niby dużo zadaje, ale to, czy to fajne. No. Dobra, wychodzimy. A starcie duo wykonaliśmy. Może ten knockout. Podreperujemy troszkę i przy okazji sobie przeciwników zabijemy. Chociaż nie wiem. Ja bardziej lubię zadymkę. Zadymka to jest normalnie kozaczek.
Move to the boombox groove.
Zbiory klejnotów tak średnio. Bo tam może stracić te klejnoty wszystkie.
You got wrecked.
Dobra. Brock też dużo zada. Tak, ostatnim strzałem go. Patrzcie.
Gotta flex.
Jazda! Kurde, ani jednego nie trafiła. Nie trafiła. Dobra, giniesz. Kurde, sporo robimy to normalnie. Nie ma to jak w zespole, nie? Dobra, cztery. Wiecie co? Ja sobie chyba zadymę zagram. Może takie nie ma wyzwania, ale wolę zadymkę. Na zadymce się odradzamy i wiecie, to jest po prostu cool, man.
It's time to Level up.
Okej, okej. Biegniemy, strzelamy, strzelamy. Dobra, pokonaliśmy pierwszego.
Whoa, whoa, whoa.
Piłka.
Oh, I
Uff, ale oberwa mnie. Szybko, szybko odradzaj się. Ricardo, P C Ricardo, odradzaj się.
Woo, let's go. For real?
Dobra, nie. Już tą piłkę. Strzelam rakietami.
Feet to the boombox beat.
Gdzie jest piłka w ogóle?
Whoa, whoa, whoa.
Piłka jest tam gdzieś.
Easy.
No nie, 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 nie. Gadaj, że nam strzel... Nie!
For real? Oh, I was lagging. It's time to level up. Move those feet to the boombox beat. Move those feet to the boombox beat. Oh, no, you didn't.
Kurde, jak ona to zrobiła? Nie wiem.
Game on. Don't do that. Oh, I was lagging.
No, po nas. Dobra, wyrzuć tą piłkę.
It's go time.
Nie macie. Kurde, no.
Yeah, turning up the boombox. High score. Oh, okay, okay, you got skills.
Dobra, coś czuję, że to będzie długi mecz. Dobra, dużo wrogów żeśmy zabili.
Rocket Rain.
Podaj.
Rock is O P.
Ho, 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 podaj. Podaj. Dobra. Strzeliliśmy no w ostatnich sekundach. Dobra, pokonaliśmy sto przeciwników i dostajemy za to nic. Tak jest życie. Nic nie dostajemy. Kurde, no zostało jedno wyzwanie. Dobra, może będą wyzwania jeszcze. Może Penny jeszcze. O kurde, nie, dobra, to nagranie trwa za długo, więc się żegnam z wami. Z ciężkim bólem serca, ale się żegnam. Do następnego odcinka i cześć!